Poradzicie sobie tutaj, wierzę w was. Pomogę czasami, ale na razie sobie radźcie. Wow! Ale oni tymi R P G strzelają. To nie jest bezpieczne ani dla nich, ani dla mnie. Jeszcze ich więcej idzie. Kolejny granat. A tutaj jeszcze ci przyszli. Może ktoś pomoże, co? Jakieś reinforcements, co? Jeden. No nie no. Czwarty raz, zaraz się zdenerwuję. Jak tak można? Nie mam już więcej granatów. Rzucam wszystko, co mam. Spróbuję, ale to wcale nie jest proste. Już się zdenerwowałem w tym momencie. Frustrat rośnie. No jak to on nie zginął? Ja się nie zgadzam z, z czymś takim. Jeszcze granat mi pod nogi rzuca. To jest trudniejsze niż się może wydawać. A jak wcześniej grałem, to pamiętam, że zawsze miałem problemy. To naprawdę nie pokazuje, że ja aż taki słaby jestem po prostu w te gry. Nie dam wam się dostać do czołgu. R P G znowu. Trochę się uspokaja, ale nie, jeszcze więcej bieg.
Kolejne R P G? Skąd tym razem? Amunicja się kończy, panowie. Dobrze. Spróbuję.
Bravo six, be advised. More hostiles assembling to the west of your position. Over.
Jeszcze ich więcej idzie?
Fire mission over.
Jeszcze granat?
Uh, negative, Bravo six. There's an enemy Z P U to the south of your position.
Dobra, ja się wolę schować gdzieś.
Until you take it out, we cannot risk sending in any more choppers.
Co tu jest?
Over.
No, no. W końcu się udało. Tu nikogo nie ma. Można się iść, iść dalej. O, widziałem tam. Widziałem cię tam. Nie ciebie. Nie ciebie. Tutaj widziałem. Gdzie on pobiegł? Kolejny granat. Ta szyba jest jakaś niezniszczalna. Może kuloodporna. Pancerna jakaś. W końcu wojna trwa. Ta jesteś, schowa się taki z R P G. Myśli, że go nie wyczaję. A ja tu ze swoim sokolim okiem. O, dobrze, że zasejwowałem. Wow. Masz z nożem. Mówiłem, że się tym razem zdenerwowałem. Safe distance, co to znaczy? Tak? O. O, całkiem ładnie.
Jackson, I've got air support on the way, but they need our exact location. Plant the I R beacon and get their attention. Out.
Plan I R. Ale tam są moi, czyli mogę iść. Aj, aj, aj. Jest jedno.
Okay, positive I D on your sparkle. We're coming in hot from the northeast.
Tak? Dobrze. Jakaś pomoc?
Teraz wy macie fajerwerki. O. Who's the master now? I'm the master. Dziękujemy. Chłońmy się ładnie.
Uh, two. You see anyone left down there? Negative. We got them.
To dobrze.
Roger that. All targets destroyed and we're out of here. Good luck, boys. Out.
Good luck. Najlepiej good luck powiedzieć.
Command, L Z is secure.
Muszę w helikopterku przylecieć.
Bring in the engineers and let's get this tank moving.
Roger that. They're on the way. Good work. Out.
Squad, regroup at the tank. Let's go!
Będę pierwszy. Kto pierwszy? Ja będę pierwszy. Biegnę. Biegnę. Nie, ja będę pierwszy. Pierwszy. A.
Listen up. We don't have much time to get this tank out of here.
German? Co, z Niemiec? Ej, nie wchodź do mnie.
We'll take up defensive positions around the bog here, here, and here, and buy the engineers some time to get the tank moving. Hurrah!
Ura.
We've got Nikolai. We're taking him to the safe house in Hamburg. E T A, oh seven hundred hours, out.
No i wracamy do Soapa. Znowu gdzieś.
What the bloody hell is that? Incoming missile!
Co się dzieje? Aaaa! Dobrze, że mnie to nie trafiło.
Six four, we are going down. I repeat, we are going down two miles south of waypoint five.
Cena, wstawaj. Cena. Przeżyjemy. Zawsze musimy przeżyć. Żyję. O, to dobrze.
You're still in one piece. Get up. Come on, we need to get moving before the search party get here.
Już drugi raz. A to co? Druga misja z tobą.
Casualty report.
Paulson and both pilots are dead, sir.
Bugger.
Dawaj, broni, tak nie żyjesz.
All right, the extraction point's not far from here. Let's move out.
Nie, wolę chyba to. Tak? Na pewno wolę to.
Bravo six, this is base plate. A C one thirty gunship support is on the way, but it will take some time before they will be in a position to assist. Over.
Copy. Bravo six out.
An A C one thirty, eh? Haven't worked on one of those in a while.
A C sto trzydzieści. Fajna rzecz.
Sir, vehicles coming from the north. Get under that bridge. Move it.
Dobra, biegnę, biegnę. Mam nadzieję, że nas nie zobaczy.
Bez gazów.
All right, let's move.
Bez gazów gaz, żeby nas nie usłyszeli.
Hold up. We've got company.
Что здесь происходит? Что тебе надо?
Не надо прикидываться дурачком. Мы знаем, что вы их где-то прячете.
Кто прячется? О чем ты говоришь?
Там у вас британские солдаты.
All right, let's top these bastards before they kill the old man.
No i nie zdążyliśmy. Ktoś jeszcze żyje? Nie wiem, bo ten mi zasłonił. Dobra, idę na dół. Co, nie umiesz go trafić, niby masz większy staż ode mnie, a nie umiesz...
Area clear. All right, let's keep moving.
A może jakiś intel tu będzie? Nie, nie ma drzwi.
Spotlight, hit the deck. Stay down. Stay down.
Leżę.
The heli's moving away. Let's go.
Ale ciężko było. Nie każ mi nas już tak wstrzymywać oddechu.
Contact six o'clock. Return fire.
Nie zabijecie mnie. O, jakbym snajperką jakąś został.
Gas will hold them off. Get that basement door open now.
I'm on it.
Gaz, szybciej! Ten helikopter mi przeszkadza. Co?
The door's open, sir.
Get in the house. Go, go!
Idę. Tu gaz, o ja.
So, protect point and scout ahead for an exit.